Siemano, witamy w piwnicy. Filtr już był raz wymieniany po pół roku, teraz kolejne pół roku minęło. I zobaczcie, ile tu się syfu nazbierało. I powiem wam, że tego brudu tyle aż nie ma, dopóki nie zakręcają wody i puszczają na nowo. To jest później masakra. Ale naprawdę taki filtr, widzicie, jak pomaga i zapobiega wpuszczeniu takiego brudu do waszej sieci wodnej i na przykład zatkania kranów czy innych sprzętów, nawet do, do pralki, chociaż one powinny mieć filtry. Ostatnio miałem problem z wykręceniem, zobaczymy, czy teraz pójdzie. I tak wygląda nasz filtr sznurkowy, który właśnie ten cały taki syf, rdzę nam e, będzie zatrzymywał. Będziemy go wymieniać, zaraz zobaczymy, jak to pójdzie i czy damy radę. Są jeszcze inne filtry węglowe, które wam oczyszcza tą wodę. Jeszcze jakieś dodatkowe i powiem wam, jakbym miał tu miejsce, to bym od razu wrąbał więcej tego. Może w przyszłości zobaczymy i pokombinujemy. Tak więc let's go. Mam wiaderko wody, wiaderko, że teraz musimy zatkać te zawory, które tu woda przechodzi. Tu guzikiem o, spuszczamy ciśnienie, żeby było łatwiej odkręcić. Dobra, poszło. Odkręcony. Muszę to zapamiętać tym filmikiem. Normalnie się wszystko zakręca w tą, czyli tak, a tu jest odwrotnie. Tak, w tą stronę się odkręca. Będę już pamiętał na drugi raz. Zaraz zobaczymy ten brud. Uuu. Co to dokładnie jest? Ua, szlam. Zobaczmy sobie z bliska, jak to wygląda. Taki szlam. Tam w środku też jest. Idę to przepłukać i zaraz wracamy i zakładamy nowy. Mamy umyty pojemnik. Dajemy nasz nowy filtr sznurkowy. Ok. Zaraz zobaczymy, jak się zalewa wodą. Już płynął jakiś brud.
Już płynął jakiś brud, ale filtr wymieniony.